Hej, witajcie bardzo serdecznie dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym Wam pokażę, jak zrobić oto takie paznokcie. Moje paznokcie zrobiłam z systemem Sensationail, który zakupiłam przez internet. Wiem, że takie właśnie zestawy dostępne są w Ameryce, Wielkiej Brytanii i w Holandii. I właśnie taka lampa wchodzi w zestaw. Kolejną rzeczą, którą w zestaw wchodzi, jest również primer do odtłuszczenia naszych, y, naszej płytki paznokcia. Kolejną rzeczą, którą znajdziemy w zestawie, jest to cleanser. Jest on nam potrzebny do zakończenia całej pracy, do wyczyszczenia już paznokcia, który jest już zrobiony. Kolejną rzeczą jest potrzebny nam żel. Jest to top gel, jak i basic gel, czyli pierwsza powłoka i ostatnia powłoka. Do tego mam kolor taki właśnie czerwony, raspberry wine, czyli malinowe wino. I mam jeszcze taki fioletowy. Nie powiem Wam, jaki to kolor, bo po prostu nie pamiętam. I następną rzeczą, którą znajdziemy w pakiecie, jest właśnie taki pilniczek, żeby wypiłować naszą płytką, płytkę paznokcia. Do tego takie waciki i patyczek do skórek. A więc jako pierwsze wzięłam i wypiłowałam właśnie swojego paznokcia z góry i teraz podnoszę jeszcze skórki, które są mi na przykład w drodze. Teraz biorę takiego właśnie wacika, namaczam go tym płynem i usunę, jakby powiedzieć, resztki opiłowanych paznokci. Kolejną rzeczą, którą biorę właśnie jest to ten primer, żeby odtłuścić całą płytkę paznokcia. I robię to nie takimi normalnymi ruchami, jakby malowała paznokcie, ale takimi staram się wetrzeć to wszystko w płytkę paznokcia. Ten primer powinien około trzydziestu sekund nam wyschnąć i zaraz po tym będę nanosiła żel, ten przezroczysty. Staram się go nałożyć dość cienko, żeby było, nie było zbytnio grube, bo to później może nieestetycznie, nie fajnie wyglądać. A więc ma maluję paznokcia i staram się nie dotykać właśnie skóry, żeby to tak nie weszło, bo później tak to nie fajnie będzie wyglądać.
I teraz wsadzam właśnie rękę pod lampę i trzymam ją trzydzieści sekund. To jest trzydzieści sekund wystarcza właśnie na tą pierwszą warstwę. Kolejną rzeczą, którą robię, nanoszę kolor. To jest to właśnie czerwone wino nasze. Akurat sobie wymyśliłam, że zrobię w dwóch takich właśnie kolorach. I teraz mm, nanoszę ten kolor czerwony. Bardzo staram się zrobić to dokładnie, lecz nie dotykać właśnie skórek, ale ja to ja zawsze dotknę, jak możecie zobaczyć na innych paznokciach, więc y, nic na to nie poradzę. Zawsze się staram, ale zawsze wychodzi źle. I teraz właśnie tego paznokcia wkładam już na minutę do tej lampy. Po minucie wyciągam, no i sprawdzam, czy na przykład podoba mi się kolor. Jeżeli nie, to nanoszę drugą warstwę. I też staram się, żeby ta warstwa była dość cienka, żeby później to tak niefajnie nie wyglądało. I rozprowadzam wszystko cienko, lecz bardzo dobrze przy moich skórkach, które oczywiście będę dotykać. Aha, i pamiętajcie jeszcze, żeby tak pod paznokciem podjechać, żeby później właśnie nie odpryskiwało nam, bo tak też się zdarzyć może. I ws-, i wsadzam z powrotem swojego, swoje paznokcie pod lampę na czas minuty. I teraz praktycznie ostatnia rzecz, którą robię, nanoszę znowu ten sam żel, czyli Basic Coat i Top, Top Coat. I go też również rozmarowy-, rozmarowywuję, nanoszę po prostu też cienką warstwę i też właśnie staram się podjechać, jakby powiedzieć, pod tego paznokcia, bo wtedy wiem, że moje paznokcie będą ochronione przed właśnie, żeby tak nie odprysnęły. I wkładam znowu z powrotem to pod lampę na trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach wyciągam, wszystko jest piękne i gotowe. Ostatnią rzeczą, którą jeszcze robię, właśnie znowu daję ten płyn na szmatkę, wacik, szmatka. I będę go brała i wycierała właśnie tego paznokcia, tą klejącą ostatnią warstwę ściągała. I tak oto prezentują się moje paznokcie. Dodam tylko, że można dodać różnego rodzaju zdobienia na te paznokcie, nie ma żadnego problemu. Paznokcie się trzymają do czternastu dni. A więc to było na wszystko. Cześć, pa!